Siemanko wszystkim, z tej strony ja, Adzidzikowa, i witam was w czwartym odcinku Niby Vloga. Od razu przejdźmy do rzeczy, mówię wyniki konkursu. Trzecie miejsce zajmuje Kapi Kacpi, drugie Kubik, a pierwsze jjminer.pl Bartek. Tak. Przepraszam, że nie nagrywałam na YouTube'a długo czasu, ale po prostu musiałam sobie chwilkę odpocząć. No. A więc regularnie już będę nagrywać na YouTube'a w poniedziałki, środy i w czwartki. W czwartki będę wrzucała jakiś specjal lub jakieś informacyjne filmiki i w niedzielę czasem będę nagrywać, tak. Więc poniedziałki, środy i niedzielę lub czasem czwartki, jakie będą jakieś specjale. Ponieważ mam dużo wyświetleń pod filmiku, w którym ogłosiłam konkurs i mam już 19 subskrypcji, będzie specjal w czwartek. Dzisiaj jest poniedziałek, bo w środę mam wycieczkę szkolną. No i postaram się wrzucić jakiś, no może to nie będzie duży specjal, no ale będziecie mieli fragment z mojej wycieczki szkolnej, tak. Pokażę wam jjminer.pl, tak, bo jedzie na wycieczkę, będzie fajnie. Pokażę wam moich przyjaciół, jeżeli będą chcieli, no nie wiem, to zależy. No i w czwartek będziecie mieli ten materiał. Ogólnie przygotujcie się na dosyć dużo tych odcinków. To znaczy, bo w czwartek bardzo dużo wrzucę podzielonych partów mojej wycieczki, bo nie będzie to tak, że wrzucę jeden duży odcinek, bo mi się będzie strasznie długo wrzucał. No. A więc ja dziękuję wszystkim, że mnie wspierali. Tak, wspierali mnie, oglądali moje filmy, dawali mi subskrypcje. Będę już regularnie nagrywać, tak. Więc, no. Oczywiście, AI Kubik, jeszcze napisz mi w komentarzach swoją nazwę Skype'a, jak cię dodam. No. No to ja się z wszystkimi żegnam, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, żółty magiczny guziczek, klikajcie, nie żałujcie. Cześć!